Podejrzewam, że mój mąż mnie oszukuje, ale nie mam na to dowodów. Na szczęście zainstalowałam w jego samochodzie najnowszy tracker z technologią śledzenia. Mogę sprawdzić jego pozycję w dowolnym momencie na telefonie, a nawet słyszeć jego rozmowy z innymi osobami. Dzięki temu w końcu wiem, gdzie i co robi mój mąż codziennie. To mikroskopijne urządzenie do śledzenia G P S nie wymaga zasilania i może być umieszczony w dowolnym ciasnym miejscu. Nie tylko zapewnia śledzenie pozycji na odległość, ale też pozwala słuchać rozmów w samochodzie i automatycznie powtarzać trasę podróży. Na telefonie można bardzo wyraźnie znać pozycję drugiej osoby. Możesz zainstalować takie urządzenie dla swoich rodzinnych. Jest bardzo wygodny do umieszczania gdziekolwiek. Wystarczy pobrać jedną aplikację, a wtedy można sprawdzić pozycję za darmo w czasie rzeczywistym. Teraz kosztuje tylko dwadzieścia dwa euro za zakup. W przypadku jakichkolwiek problemów z jakością gwarantujemy na całe życie i dokonujemy pełnej zwrotu kosztów.